Witajcie na kanale Kwasogranie. Franek Kole za sterami Wisły Kraków, mecz z Radomiakiem Radom po ciężkim boju z Leeds, gdzie po remisie awansowaliśmy dalej. No, zobaczymy, kto zagra w tym spotkaniu. Pierwsze miejsce w tabeli, 73 punkty. Tutaj idziemy jak burza. Wymienimy sobie zawodników w pierwszym składzie. Dostanie szansę Lebronton, Pulululu, Paryzek za Sousę, Chodyna za Marczuka, tutaj Skóraś wskoczy na ławkę rezerwowych, Erwipowski zamiast Płachety, Krzyżanowski lewa strona, czy Farina? Może Farinę dajmy, Krzyżanowski w dobrym nastroju. Borkowski też zostanie zmieniony. Borkowski, mamy kłódkę dostępnego, jest Lewkot, Myers i tutaj zagramy tą parą. Konecki za Rodado, Oskarsson sobie usiądzie, Okoniewski na ławkę rezerwowych, Żyra za Sousę. Takim składem wyjdziemy, jeszcze patrzymy szybko, a Ketia, oczywiście Żukrowski, Ketia, Żyra, jeśli Żyry nie ma jeszcze na ławce. Ok, może Ketia być na ławce rezerwowej. Tym składem wyjdziemy, zagramy z Radomiakiem Radom. Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Mam nadzieję, że wygramy to spotkanie bez większych problemów. Dzień meczowy rozpoczynamy. Szybka akcja, rozpoczęcie Wisły Kraków. Gramy na stadionie Radomiaka Radom, Farina, Lululu. Zgranie, no właśnie, do kogo? Nie, do kogo nie udało się zgrać? Jordao.
Żukrowski, Chodyna. Skoczyła mu trochę piłka, ale już Kłudka pojawił się do gry. Kłudka do boku, Pulululu, fajnie. Lebronton pokazuje się, do niego zagranie. Lebronton, Chodyna na obieg, świetnie Chodyna. Próbował zebrać się do gry, próbował coś zrobić z tą akcją. Na ten moment nie powiodła się ta sytuacja. Ale jak widzicie po miejscu w tabeli Wisła Kraków no, jest zespołem, który ma już chyba tą wyważoną kadrę w końcu, gdzie może wygrywać na każdym poletku. Teraz Chodyna zagrał na dobieg do Żukrowskiego. Kto zdąży? Woskowicz, Diaby świetnie sobie poradził z Żukrowskim. Żukrowski to już emerytura. Będziemy szukać pewnie wzmocnienia do kolejnego sezonu, do sezonu, gdzie będziemy, mam nadzieję, walczyć o Ligę Mistrzów, no i zakończymy mistrzostwem. Wszystko na to się składa, że tak będzie. Wisła Kraków na razie jest na dobrej drodze. Mamy sporo punktów przewagi nad drugim zespołem. Gerbowski broni. To będzie przyszły, ten rok jest nasz, ale przyszły rok to będzie też rok Wisły Kraków, bo będziemy się mierzyć w Lidze Mistrzów. Mam nadzieję, że tam zawojujemy w końcu. Mamy solidną drużynę. Tutaj, tak mówię, jeszcze musimy pomyśleć o wzmocnieniu tutaj pomocy. No i też Rodado, nie wiadomo, czy będzie grał pierwsze skrzypce. Oskarsson na pewno zostaje. Może się okazać, że Pulululu, Oskarsson to będą napastnicy, którzy będą prowadzili grę Wisły Kraków w przyszłym sezonie. Zobaczymy, jak to będzie. Na razie Rodado zdobywa bramki dla Wisły Kraków. Dzielnie walczy. Ajajaj, Gerbowski. 24 minuta. Kolanko. Na razie bardzo słaba gra Wisły Kraków. Może kilka zrywów było na początku tego meczu, ale teraz Radomiak Radom przejmuje teren. Ja zawsze powtarzałem, że z Radomiakiem się ciężko gra. Dobrze poukładany zespół. Żukrowski. Kłódka do boku. Chodyna. Jest Pulululu. Nie ma faulu. Próbował Majers odzyskać piłkę, Kłódka. No i pewnie po tym sezonie pożegnamy się z Sackiem. Zostajemy tylko z parą. Aj! Gerbowski. 50. minuta.
50. minuta. No i co możemy powiedzieć więcej? Na ten moment Radomiak Radom, nie Raków, no jest lepszą drużyną. Wisła Kraków może podaniami próbuje nadrobić, ale na razie nie gra, nie oddała przez cały mecz ani jednego celnego strzału. Musimy to zmienić. No ten mecz nie może się zakończyć remisem. Przecież druga drużyna jest równie mocna jak pierwszy zespół. Kacper Chodyna kontuzjowany. A już nie. Okej, już kontuzja mu minęła. Dobrze, Lewkot, Chodyna. Aj. Teraz Lebronton ma sporo miejsca. Zobaczył Kolanko, rozprowadzają do boku piłkarze Wisły Kraków. Kolanko, Farina, ma tutaj przestrzeń, Lebronton, Lebronton, Pulululu, Pulululu. Próbował dogrywać tutaj do środka. Nie najlepsze to rozwiązanie Pulululu, ale też gęsto było w środku pola. Pulululu, Lebronton, Lebronton. Świetnie zagrali piłkarze Wisły Kraków. 1-0, 60. minuta. Mamy bramkę otwierającą ten mecz. Pierwsze zmiany. Zejdzie Paryzek, wejdzie Antonucci, Skóraś za Chodynę. Konecki myślę, że też wejdzie, bo Kolanko dzisiaj nie gra. Kolanko nic nie gra. Paryzek słabszy mecz. Lebronton zabawił się z obrońcami, zatańczył, dośrodkowanie. No, mógł to Pulululu zgarnąć. No i teraz niewiele brakowało, żebyśmy mogli się cieszyć z drugiej bramki. Mirko Antonucci, pominięty w meczu z Leeds, dostaje szansę z Radomiakiem Radom. Tutaj trzeba powiedzieć, że Radomiak Radom w tym spotkaniu gra lepiej. Wisła prowadzi, ale to Radomiak Radom gra naprawdę dobre spotkanie. Łódka.
Lewkot do Fariny, Farina do Kolanko, Kolanko, Lebronton, już Farina biegnie na obieg, wybiera Kolanko, Pulululu, ostry kąt, czy zmieści? Niestety nie. Żukrowski, Ketia, no dobra, Żukrowski podmęczony, puśćmy Ketię, Koneckiego za Kolanko i za Pulululu Koniewskiego. Dzisiaj słabszy występ Pulululu, ale takie występy też się będą zdarzać. Farina. Farina. Teraz świetnie. Antonucci faulowany? Nie. Sędzia jednak puścił grę dalej. Żordało, Amajew. Kiedyś grał w Wiśle Kraków, sprzedany, teraz Radomiak Radom. Zimowski, Kłódka, musi powalczyć Kłódka. Dobrze, ale tylko na chwilę. Jednak udało się dłużej utrzymać futbolówkę. Skóraś, autostrada po prawej stronie. Skóraś, Skóraś, będzie zejście do środka Skórasia, uzupełni. Aj, gdyby Okoniewski złapał tą piłkę. On przyszedł z Radomiaka Radom, więc to dla niego szczególny mecz. Można powiedzieć, że przez chwilę wywalczył sobie podstawowe miejsce w składzie, no ale przyszedł Lebronton, Pulululu, Oskarsson, no i niestety stracił to miejsce na rzecz Karny. No oczywiście. 90. minuta i Myers karny, tak? Garbowski obronił. Mamy to. Mamy to. Wygrywamy to spotkanie. Coś pięknego. 1-0. Statystyki nie powalają. Byliśmy zespołem moim zdaniem gorszym. Radomiak Radom zagrał naprawdę świetne spotkanie. My spróbujemy teraz pójść tym tropem, żeby
Mamy parę pytań i prosimy o komentarz do tego meczu.
poszukać wzmocnień.
Bardzo dziękuję.
Ostatnio, nie wiem czy pamiętacie, ale mierzyliśmy się z Leeds. No i tu pewnie ceny nas przerosną. Nie, no nie jest najgorzej. Zobaczymy. Pierw obrona. Nie jest tak źle. Borza. No 25. Ok. Borza wygląda świetnie. 15. Nie jest źle. A jaką ma pensję? Bo 15, a... Aha, no dobra, no ale usuń z listy, bo pensja jest zabójcza. 98, usuń z listy. No tutaj nie 90. 62, 125. No, było miło, próbowaliśmy, ale nie tym razem. Może po wygraniu Ligi Mistrzów będziemy w stanie płacić takie pensje. Za dzisiaj Wam dziękuję. Zrzućmy okiem jeszcze na jedną rzecz. Jak tam kontraktowo wyglądamy? Jak tam kontraktowo wyglądamy? To kończy kontrakt, to nie kończy, kto zostaje. Sacek 2 miesiące i tutaj nic się nie dzieje. Żyra kończy kontrakt. Ok. I Żukrowski, no to jest pewnie ostatni sezon, albo następny będzie ostatni, więc jeszcze będzie z nami. Myślałem, że w tym sezonie kończy. Dobrze. No to będziemy szukać. Będziemy szukać wzmocnień na pewno. Coś się podzieje jeszcze. Coś się podzieje. Jest Radkiewicz, który może wróci z wypożyczenia i pokaże się super. Mam nadzieję, że tak będzie. Mamy naprawdę mocną kadrę. Też jest Sawareda, który pewnie wróci albo zostanie sprzedany i będą jakieś pieniążki. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dziękuję Wam za dzisiaj jeszcze raz. Trzymajcie się. Cześć.